Na czele stawki wciąż PiS, ale po zakończeniu wewnętrznych wyborów Platforma Obywatelska nadrabia straty. Wiadomości zaczynamy od najnowszego sondażu poparcia. Z badania przeprowadzonego po raz pierwszy na dużej próbie, bo próbie 2000 osób wynika, że partie Donalda Tuska od ugrupowania Jarosława Kaczyńskiego dzielą w tej chwili 3 punkty procentowe. Do Sejmu, jak widzimy, weszłyby jeszcze 3 partie: SLD, Twój Ruch i co ciekawe, nowe ugrupowanie Jarosława Gowina. Komentarze zebrał Kamil Dziubka.
Jeśli ktoś miałby jakiekolwiek wątpliwości, że święta zbliżają się wielkimi krokami, to takie zdjęcia z kancelarii premiera te wątpliwości powinny rozwiać. Dziś tę świąteczną atmosferę członkowie rządu zawdzięczali przede wszystkim harcerzom, którzy przekazali premierowi betlejemskie światełko pokoju. Ale to nie ostatnie spotkanie ministrów przed świętami. Premier zwołał posiedzenie także na Wigilię. Choć to nie był dobry rok ani dla rządu, ani dla partii rządzącej, to Donald Tusk, komentując wyniki sondażu dla Wiadomości, w którym PO traci 3 punkty procentowe do PiS, liczy na przełamanie.
Najtrudniejszy okres związany też z tymi perturbacjami wewnątrz Platformy mam za sobą, więc traktuję ten wynik blisko remisu jako dobrą zapowiedź na rok 2014.
To jest wielka rzecz, że
Wewnętrzne wybory w Platformie ostatecznie po pół roku zakończyły się w sobotę w trakcie posiedzenia Rady Krajowej.
ta zmiana stała się synonimem rządu.
Wcześniej premier przeprowadził zapowiadaną od miesięcy rekonstrukcję rządu. To miało być nowe otwarcie i nowa energia.
Cokolwiek wymyśli Platforma, łącznie ze zmianą skompromitowanego Donalda Tuska, to nie pomoże. Dziś jedyną alternatywą jest Prawo i Sprawiedliwość. My walczymy o bezwzględną większość, my walczymy o to, żeby naprawdę móc zmienić Polskę. I tylko my możemy dziś odsunąć Donalda Tuska i Platformę od władzy.
Ale do walki o najwyższą stawkę włącza się też SLD, który od kilku tygodni notuje wyniki bliskie Platformie. W naszym sondażu to jednak tylko 10%. Mimo to widać zmianę w retoryce sojuszu. Do tej pory można było odnieść wrażenie, że partia często unika zdecydowanej krytyki Platformy i rządu.
Zaostrzyliśmy swoje słownictwo, dlatego że Donald Tusk nie słyszy, co się do niego mówi, dlatego też bardzo wyraźnie, dobitnie mówimy, co nas boli, a bolą nas niskie emerytury, boli nas to, że ponad 2 miliony ludzi wyjechało szukać pracy poza granicę, a 2 miliony cały czas, 100 tysięcy ludzi jest bez pracy tu w Polsce.
SLD założenia swojego programu zaprezentował w sobotę na konwencji w Sosnowcu. To był też wstęp do kampanii przed wyborami do Parlamentu Europejskiego.
To jest twój ruch.
Inne partie na razie czekają, co może odbijać się na notowaniach.
Mam nadzieję, że będzie rosło szybciej w styczniu, kiedy odpalimy kampanię do Europarlamentu, przedstawimy nasz program, przedstawimy nasze listy i koalicjantów.
W tej chwili musi być trochę bardziej wyrazisty lider, bo Miller, co się włączy telewizor, pralkę, lodówkę, to wszędzie jest Leszek Miller czy Janusz Palikot. Natomiast nasz lider zajmuje się gospodarką, nie zajmuje się bytnością w mediach.
W liczbie medialnych inicjatyw jedno z czołowych miejsc zajmuje Solidarna Polska.
W weekend partia zorganizowała kongres w Krakowie. Mimo to poparcie ma niewielkie.
Mamy tak pisowskie twarze, że w sondażach nie mamy szans na ogół przekroczyć progu, chociaż się to zdarza.
Ale na prawicy konkurencja rośnie. Zwłaszcza po pojawieniu się partii Polska Razem. Ugrupowanie Jarosława Gowina ma spore szanse na przekroczenie progu wyborczego. Były polityk Platformy zachęca do współpracy kolejnych swoich dawnych partyjnych kolegów.
Gotów jestem do rozmów ze wszystkimi ludźmi Platformy, którzy w sprawach gospodarczych pozostali liberałami. I ta oferta rozmowy jest skierowana także do Grzegorza Schetyny.
Były wiceszef Platformy na tę ofertę jeszcze nie odpowiedział. Po porażce na sobotniej Radzie Krajowej Partii poleciał z delegacją Sejmu na Tajwan. Kamil Dziubka, Wiadomości.